Witajcie moi mili. Po ostatnich problemach z regulatorem napięcia, problemem z ładowaniem, postanowiłem się zaopatrzyć w taki oto sprzęt. Woltomierz firmy Koso trzy w jednym. Wam pokażę, jak to wygląda. Taki sprzęcior. Mamy tak gąbeczkę taką dwustronną klejoną do montowania tego, jak sobie ktoś chce to przyczepić, przykleić. Dostajemy taki oto uchwyt przepięknej urody. Proszę bardzo. Myk. I samo to cudo. To jest taki oto właśnie woltomierz. Dodatkowo mamy temperaturę otoczenia i bajer taki, port U S B, z którego możemy na przykład naładować telefon. Cyk, wszystko zakończone takimi pięknymi kabelkami. O, i zaraz to będziemy próbowali ogarnąć. Akurat to będzie montowane do skutera. Dostajemy też czytelną chińską instrukcję, z której wynika, co wynika? Wynika z tego tyle, że mróweczki, krzaczki mówią podpiąć do plusa i do masy. No i gitara. Jedziemy z tematem. Tu mamy tego pacjenta, do którego będziemy to podpinać. Spróbujemy się tak wpiąć pod stacyjkę, żeby nam się uruchamiał cały termometr przy przekręceniu kluczyka, a miejsce docelowe będzie na lusterku do zamontowania. Będzie to fajne i tu nie będzie problemu z montażem, czytelny, nic nie będzie zasłaniać, także myślę, że to jest to. Jest to. Dobra, jedziemy. Teraz wam pokażę, jak się wpiąłem w instalację. Najlepszy sposób, choć znaczy najprostszy, choć nie najlepszy. Czekajcie, czy to coś będzie widać. O, jest, widać. Czerwone. Podpiąłem pod kostkę od lampy. Nie wiem, czy widać, czy nie widać. Pod kostkę od lampy. Myk. No a czarny wpiąłem się w masę. I efekt jest tego taki, że wszystko fajnie, tylko że jak włączymy światła, zaraz Wam pokażę na wyświetlaczu, to yy, są duże spadki napięcia i tak naprawdę troszkę no, przekłamuje poziom tego ładowania, ale możemy po tym poznać, czy stator działa i czy regulator napięcia działa, czy nie jest spalony i czy idzie napięcie na akumulator. Już Wam pokażę, jak to na wyświetlaczu wygląda. Tak to zostało zainstalowane w miejscu na lusterko. Myk. Złapany zipkiem elegancko, żeby się tutaj nie poniewierał kabel.
Tak się to prezentuje. Cyk. A teraz odpalimy dziada. A jeszcze jest tutaj dynks do włączania. Cyk.